Mały salon najczęściej tworzy jedną przestrzeń z kuchnią i jadalnią. Co zrobić, by prezentował się ładnie i by był funkcjonalny? Dziś sprawdzamy, jak z tym zadaniem poradzili sobie architekci wnętrz. 1. Biały salon z kuchnią i jadalnią. Marmur i żółte dodatki. Biały salon z kuchnią i jadalnią. Marmur i żółte dodatki. Projekt wnętrza Katarzyna Szostakowska, Kate Jamp średnik co. Fod. Marta Bechling, pion poziom. Biały salon z kuchnią i jadalnią. Marmur i żółte dodatki. Projekt wnętrza Katarzyna Szostakowska, Kate Jamp średnik co. Fod. Marta Bechling, pion poziom. Wnętrze urządzone jest bardzo spójnie. Dominują tu jasne kolory, które optycznie powiększają pomieszczenia. Biel i szarości ociepla drewno, a ożywią mocniejsze akcenty jak musztardowa kanapa czy mocne, czarne ramy lustr i obrazów. Wzrok przyciąga klasyczna podłoga drewniana, owalny stół, tapicerowane krzesła oraz radiola. Perspektywę salonu zamyka musztardowa kanapa, połyskujący szarością dywan i marmurowe stoliki kawowe. Marmurowy wzór odnajdziemy też na podłodze w kuchni oraz na blacie. 54-metrowe mieszkanie w Warszawie. Kolor w salonie, jasna kuchnia, piękne wnętrze. 2. Bardzo mały salon z szarą ścianą w mieszkaniu 38 metrów. Bardzo mały salon w mieszkaniu 38 metrów. Projekt wnętrza Gołaska Studio. Fotografia Krzysztof Strażyński. Bardzo mały salon w mieszkaniu 38 metrów. Projekt wnętrza Gołaska Studio. Fotografia Krzysztof Strażyński. Mieszkanie o powierzchni 38 metrów kwadratowych znajduje się w centrum Zielonej Góry. Jest małe, ale ma bardzo wygodny układ. Sposobem na wydzielenie przestrzeni, a jednocześnie zachowanie spójności pomiędzy kuchnią a salonem, stała się komfortowa wyspa. Jest ona wygodnym blatem roboczym podczas gotowania i przygotowywania posiłków lub alternatywą dla stołu w jadalni. Dominują tu jasne kolory, które optycznie powiększają małą przestrzeń. Dodatki w kolorach ziemi projektantka przełamała bielami i beżami, które doskonale kontrastują z mocniejszymi akcentami, grafitem i matową czernią. 38-metrowe mieszkanie w bloku. Nowoczesna kuchnia i salon. Małe, wygodne wnętrze. 3. Beżowy salon w 38-metrowym mieszkaniu. Beżowy salon w 38-metrowym mieszkaniu. Projekt wnętrza DR Design Business. Fotografia Robert Chmara. Beżowy salon w 38-metrowym mieszkaniu. Projekt wnętrza DR Design Business. Fotografia Robert Chmara. Stonowana kolorystyka jasnego salonu, z którego można wyjść na 15-metrowy balkon, i wygodna sofa, która w razie potrzeby może służyć jako miejsce do spania dla dwóch osób, zachęcają do wypoczynku. Salon jest jasny, beżowy, przytulny, ale w nowoczesnym stylu. Małe mieszkanie w bloku. Ma 36 metrów i wygodne wnętrze.
Piękne wnętrze w beżach. 4. Piękny salon inspirowany vintage. Mieszkanie ma 49 metrów. Piękny salon inspirowany vintage. Mieszkanie ma 49 metrów. Projekt Studio Projektowania Wnętrz In Balance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja Aleksandra Dermont. Piękny salon inspirowany vintage. Mieszkanie ma 49 metrów. Projekt Studio Projektowania Wnętrz In Balance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja Aleksandra Dermont. 49-metrowe mieszkanie na Pradze Północ w Warszawie. Wybrany styl to vintage, który spotyka się tu z nowoczesnymi, prostymi formami, wzbogaconymi o geometryczne akcenty meblami i kolorowymi dodatkami. Okrągły drewniany stół i krzesła z fantazyjnymi oparciami oddzielają kuchnię od części dziennej. Kremowa lamperia na ścianie, jasna sofa i fotel w odcieniu zgaszonej zieleni tworzą tło dla kolorowych dodatków. 50-metrowe mieszkanie w Warszawie. Kolorowa kuchnia, jasny salon. Wnętrze w stylu vintage. 5. Salon oddzielony od sypialni szklaną ścianką. Świetny pomysł do małego salonu. Salon oddzielony od sypialni szklaną ścianką. Świetny pomysł do małego salonu. Projekt wnętrzewa Tarapata. Zdjęcia Mateusz Gąska. Salon oddzielony od sypialni szklaną ścianką. Świetny pomysł do małego salonu. Projekt wnętrzewa Tarapata. Zdjęcia Mateusz Gąska. Mimo że mieszkanie ma zaledwie 30 metrów kwadratowych, udało się wygospodarować w nim osobną sypialnię oddzieloną szklaną ścianą od salonu, aneks kuchenny i przestronną łazienkę. W salonie znalazła się szara sofa, a na ścianie za kanapą piękna szara tapeta. Szafki wiszące nawiązują stylizacją do stalowo-szklanej ściany oddzielającej salon od sypialni. Zamiast klasycznej ściany sypialnię od salonu oddziela przejrzysta szklana ściana z czarnymi szprosami. Dzięki temu we wnętrzu jest więcej światła dziennego, a jednocześnie strefa prywatna pozostaje zasłonięta.